Siemanko, z tej strony Nowak Dark, a to jest drugi odcinek z serii Survival Games.
Nie przedstawisz się, z kim nagrywasz?
Z tobą.
No.
Z nim nagrywam.
No, ze mną nagrywa. A ja zapomniałem swojego imienia i teraz nie wiem jak.
No właśnie. Starcie rozpoczęło się. Robisz tego se Minecrafta czy nie?
No już robię, już. Teraz tylko muszę... Wiesz co?
Nie.
Wejść na serwer.
Aha.
A to jest trudne, bo nie umiem pisać.
Aha. Co ma pisanie do wejścia na serwer?
No właśnie nie wiem. Czekaj.
No ja właśnie też nie.
A jak się chodzi?
WSD.
Aha. A jakie to są literki?
WSD.
Aha, dobra, to już wiem.
Ej no. Żal. Zepsute.
Multiplayer.
Zepsute.
A nie, a tak na serio to potrzebuję serwer.
No sam przecież mi przed chwilą dyktowałeś.
No tak, ale musiałem update'ować wszystko, bo miałem całego...
No sorry ziomeczku, ale ja jestem już na arenie.
Aha.
Więc nie wyjdę teraz, to by było niedobre. Kurde, ktoś dzwoni.
Mama mia. Żadnych tekstur, nic nie mam. Kurde.
Co znowu?
Żadnych tekstur nie mam, nic.
Ło, gold a. Żelazny napierśnik.
Chociaż Optifine. Dobra, Optifine chociaż jest.
Ja się nauczyłem wgrywać Optifine'a, ja.
Wow, on się nauczył grywać Optifine'a.
Co to jest? Byłem tu przed chwilą XD. Zobacz, czy ktoś nie
To lepsze, fast czy fancy?
Fast? O, mięsko ktoś zostawił, hehe. Nowak Dark z chęcią sobie weźmie. Ej no, szkielet do mnie strzela. Jakie lagi, ja jebie. He, zabiłem go. Twoja... Double kill!
Ała, ten szkielet mnie wkurwia. Dobra, teraz sobie EQ założę, bo jestem taki dobry. Okej. SG list.
Dobra, to podasz?
Na SG7 zapraszam na spawn. No jestem w arenie, walczę, walczę o zwycięstwo.
Nadal? Ty walczysz o zwycięstwo.
Double killa zdobyłem.
Double killa?
Double killa.
A.
<laughs> XD. Jaki typ? Frajerom pogonię kota.
Zagrałbym sobie na Blitzu Survival, a ty?
Nie lubię Blitz SG.
Czemu?
Bo nie lubię.
No i ty nie grzeczny.
Jestem jedną z niewielu osób, które nie lubią Blitz SG, ale po prostu nie lubię. Nie przypadło mi do gustu, mimo że jest promowane przez Minecraft Geja. Blowa, przepraszam. Minecraft cioł, hehe.
No. A ile ci teraz wyciąga kasy?
No teraz mam 50.
Wow.
Ale wszystko na najlepszych.
No, ja też mam, ja teraz też mam to na najlepsze.
O.
Tylko IP serweru nie znam.
No widzisz. A ja znam. <laughs> No trzeba było, nie wiem, nie usuwać. Ej no, przedłużają jak chuj. Nowak Dark, Luther i Buma. Buma, Buma, Guma, Huba, kurwa.
Ale fajny odgłos.
Ja pierdolę. Ja bym se level wbił i zenchantował mieczyk. Idę moby bić. Potem sobie napierśnik zenchantuję. Będę koksem, prokoksem. Jurek już jest prokoksem, a ty na co czekasz? Gin. Głupi szkieleton.
Haha, jeszcze tylko jeden mobek i... Ale mi ścina co chwilkę. Jeszcze tylko jeden mobek i... Pewnie mam mało miejsca na dysku, dlatego. Uuu, I like it. What the f... Co to było? Okej, pierwszy level. Mogę wracać na spawna. Aha, to jest krew, tak? Okej.
Jurek zawsze będzie prokoksem.
Tak, Jurek już jest prokoksem. Ja mam screenshoty z Jurkiem i z SKKF-em.
Naprawdę?
Mhm.
Mm. A biłeś się z Jurkiem?
Nie. Naprawdę, jaki głupi enchant mi wypadł.
Jaki?
Pogromca stawonogów. Chyba. Bo...
Miecz się zawsze chyba ulepszało na... Nie wiem na co.
Na pierwszy. Nie, na pierwszym sharpness nie dropi chyba nawet.
Dropi.
Tak?
Mhm.
No to widzisz, nie wiedziałem. Ej no, tyle strzał jest w skrzynce.
A po ilu cię przekierowuje do graczy?
No właśnie nie wiem, czy w ogóle... O, tam jakiś typol jest. Haha.
Fajnie, ty będziesz miał 15 minut nagrania, a ja 10.
Haha. O, miał enchantowany mieczyk drewniany, co on miał tu jeszcze coś... O! Złote budki się przydadzą. Okej, złote budziki. Złote budziki.
Budziki.
Ej no, gdzie jest tamta osóbka?
Ile graczy zostało?
No, jedna. Ja i ktoś.
Mogliby dodać coś takiego, że tepa was.
No, może coś takiego jest. Może.
Może.
Albo ta osoba się gdzieś skryła jawczy i czeka, aż ktoś wyjdzie.
No to idź na spawna.
No, jestem na spawnie XD.
Aha.
O, Endermani. Z nich dużo expa leci.
A pioruny?
Nie ma.
Nie, pioruny były na tym serwerze.
Nie ma. Chyba że jak giniesz XD. Ej, bo mnie zabije jeszcze ten Edek. Gdzie on jest? Tutaj, skubany.
Napisz, żeby przyszedł na spawna.
Napisałem. Już dawno.
Czy ja już na tym serwerze kiedyś grałem?
Czemu?
Nie, nic, nic, nic.
Mówię, że się rejestrowałeś dopiero.
No więc właśnie. Ale podobny plugin jest, jak ktoś wchodzi, to jest taki plusik.
No to praktycznie na...
No nie, nie praktycznie na każdym serwerze.
No ja jak grałem, to na dużo było serwerach takich.
Wow. O, rybki. Tam jest Pokémon. Ej, teraz by się Nodus przydał, chociaż żeby tą osobę znaleźć. Bo ta arena jest naprawdę przestronna. Tam widzę moby, sobie po XP zenchantuję mieczyk. No ja pierdzielę. A, nie umiem już bugować, kiedyś umiałem.
A jak można bugować?
No można bugować kuboida. Bardzo fajnie. Gdzie jest ten typ? TPA. Nie masz dostępu. Bym się tepnął do niego XD. Zans minimap by się przydał. No ja! Odcinek wyjdzie za długi. Ja jebie, jakie laksy.
50 FPS-u mi wyciąga na najlepszych wymaganiach.
Spoko. Ja chyba mam po prostu mało miejsca na dysku.
Czemu?
O, wygrałem!
Dobra, to teraz wiesz.
Ha, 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 ha.
To daj teraz wiesz co.
Co? Kończę odcinek.
IP!
Odcinek kończę.
O
No co?
kurde. Ja. No. No.
S126.csrv.pl 2.57175.
No.
No poczekaj, muszę tutaj przerwać nagrywanie. Okej. Jesteś?
Mhm.
Gdzie? A dobra, jesteś.
No, tutaj.
Chodź. To chodź.
Majne.
Chodź się pożegnać.
Nagrywasz to jeszcze, czy już nie?
No pożegnać się trzeba.
No to kurde, to potem moja. Czekaj, to ja sobie włączę. Tylko... Jej! Się pożegnam, chociaż nie byłem na tym SG.
No ale byłeś... Mówiłeś tutaj.
Telepatycznie, telepatycznie byłem, spokojnie.
Poczekaj, sklep, kupię se...
Co se kupisz, no? No co se kupisz? No.
Drewniany miecz, jedno jabłko.
Uuu.
O kurde. Kamienny miecz Unbreaking 3 se kupię.
Nie posuwaj mnie. Patrzę, co tu można kupić. Lol, głupie. Dobra, to ty się przywitaj na swoim, a ja się pożegnam na swoim XD.
No dobra, no to dalej, bo nie chcę się witać na twoim odcinku.
No to się żegnaj.
Bye bye!
To by było na tyle, dziękuję. Subskrybujcie.
Nie! Nie! Nie subskrybujcie go, mówię wam.
Subskrybujcie. Subskrybujcie, a ja zmienię skina, jak będzie dużo subów, bo wiem, że wam ten się nie podoba. To wtedy zmienię skina.
Ja tak po cichu mówię, nie? Ale on ma do was konkurs, jak będzie tak gdzieś ze 100 widzów.
Ale oni chyba wiedzą, niektórzy już. Dobra, to poczekaj, parkura przejdę tak ładnie jeszcze na koniec.
Nie przejdziesz. Ja wiem, jaki ty jesteś słaby.
Ała. Chodź, przejdziemy go razem.
To teraz patrz mnie. Patrz mnie.
Patrzę ciebie.
O, widziałeś?
<laughs> Bardzo ładnie. Też się wyjebałem tutaj. Ej, nie, to się nie da na sprincie przejść.
No nie.
Bo tutaj masz chyba...
Ale chyba pierwszy trzeba.
Jump boosta masz. No jump... Ten jump boost przez... Ten jump... A fuck, ten jump boost przeszkadza.
Kurde! Ja normalnie przeskakuję te klocki.
No bo jump boosta masz, musisz wyczuć to. Ja... Nie! No bo obczaj, no mamy speeda i jump boosta.
No to bez sensu.
No, żałosne. Nie da się przejść. Dobra, to się pożegnaj.
Co się nie... No dobra.
Na końcu jest nagroda, ej, dla mnie, ja chcę.
Czekaj, da się fly zrobić?
<laughs> XD i tam, o, da się.
<laughs> Ja bym się cieszył.
Na kto nie? I to się da bez sprintu przeskakiwać, no proszę cię.
No.
Niektóre oczywiście.
O, to poczekaj, to zobaczę. Kurde. Gdzie ty jesteś?
Wysoko.
Już tam jesteś?
No. Mówię ci, że jestem parkour mistrz. Ja spadam. Myślałem, że już spadnę XD.
No nie wszystkie możesz tam, nie? Dobra, to pożegnaj się już. Może.
Nie, ja chcę to przejść.
Nie przejdziesz.
Co mam nad głową? O Jezu, to jest takie...
Tak.
Ja jebie.
<gasps>
A że aż takie to nie widziałem.
Ja tak.
Juhu! Dobra, to jestem za tobą, przed tobą.
Gdzie? Aha, tutaj. O.
Tak więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, zachęcam was do subskrypcji mojego kanału i cześć.
Cześć.